Telewizja Polsat rusza z programem śniadaniowym. Właśnie ogłoszono jego start i przedstawiono prowadzących. Są niespodzianki. Dzień Dobry T V N od lat cieszy się dużą oglądalnością. Program prowadzony jest przez popularne duety prezenterów, którzy omawiają różnorodne tematy, począwszy od najnowszych trendów modowych, a skończywszy na poważnych tematach społecznych. Pytanie na śniadanie to program poranny emitowany na antenie Telewizji Polskiej. Gospodarze programu prezentują szeroki wachlarz tematów, od porad zdrowotnych, kulinarnych, poprzez wywiady z gwiazdami, aż po aktualne wydarzenia społeczne. Teraz do nich dołącza nowy program poranny Polsatu, Halo, tu Polsat, jesienna ramówka telewizji Polsat. Podczas jesiennej ramówki telewizji Polsatu zaczęto od mocnego uderzenia. Jako pierwsi na scenie pokazali się prowadzący nowy program śniadaniowy, Halo, tu Polsat. Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz, Agnieszka Hyży i Maciej Rok oraz Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski będą witać poranki z widzami Polsatu. Do ekipy dołączył także Aleksander Sikora, który odpowiedzialny będzie za dział show biznesu. Uwaga uczestników konferencji skupiała się przede wszystkim na osobie Macieja Kurzajewskiego. Trudno nie odnieść wrażenia, że były pracownik Telewizji Polskiej był fetowany niczym największy gwiazdor. Nic dziwnego, w końcu po raz pierwszy pojawił się na wydarzeniu organizowanym przez stację. Co więcej, od razu dano mu szansę się wykazać. Kurzajewski chwycił za mikrofon i sprawdził się jako konferencjer. To był jego pierwszy raz w innej stacji po ponad trzydziestu latach, co wiadomo o nowym programie śniadaniowym Halo, tu Polsat? Nowa śniadaniówka ruszy jeszcze w sierpniu. Już trzydziestego sierpnia program zagości na ekranach telewizorów. Jeszcze nie wiadomo jednak, której z par prowadzących przypadnie zaszczyt poprowadzenia pierwszego odcinka.
Wiadomo natomiast, że z Polsatem widzowie będą mogli budzić się w piątki, soboty i niedzielę. Podczas prezentacji Halo, tu Polsat padła informacja, że są przymiarki do tego, by śniadaniówka emitowana była także w poniedziałki. Być może Polsat, jeśli wyniki oglądalności będą zadowalające, rozszerzy nadawanie programu także o inne dni. Edward Miszczak zapowiedział, że Polsat startuje ze śniadaniówką jako trzeci, ale ta lokata może się wkrótce zmienić.